Środki finansowe, te publiczne, trzeba wziąć z dobrego rządu, to znaczy ktoś odpowiada za złą sytuację finansów publicznych w państwie polskim. Oczywiście symbole banderowskie w polskiej przestrzeni publicznej, także w ukraińskiej mnie oburzają, ale to jest inne państwo, ale w polskiej przestrzeni publicznej są nie do zaakceptowania.
Wiecie, czego mi ostatnio w życiu brakowało? Mocnego, konkretnego, a przy okazji merytorycznego pierdolnięcia. Z Karolem Nawrockim można się zgadzać lub nie, można go lubić albo krytykować, ale trzeba mu przyznać jedno. Chłopak wie, jak wybrzmieć, żeby poszło w pięty. A po jego niedawnym wywiadzie pewnie niejednemu pójdzie nie tylko w pięty. Zanim jednak przeanalizujemy, komu i w co poszło, przypomnę wam, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba. Zostawione? No to lecimy z tematem. Głównym problemem Nawrockiego jest to, że przez swoją dynamiczną kampanię wyborczą zbudował wokół siebie wysokie oczekiwania, którym może zwyczajnie nie sprostać. Spójrzmy faktom prosto w twarz. Wybory prezydenckie fizycznie niewiele zmieniły. W końcu wymieniliśmy tylko prezydenta z Prawa i Sprawiedliwości na kogoś, kto jest jedynie mniej oficjalnie powiązany z tą partią. Możliwości prezydenta są mocno ograniczone i jest to bardziej funkcja reprezentacyjna, a wręcz symboliczna. Jednak w polityce sama symbolika również ma znaczenie. Szczególnie widać to w relacjach polsko-ukraińskich. Ze strony prezydenta Dudy brakowało mocnego tąpnięcia i słów dość. Pewnie już słyszeliście o tym, co działo się na Stadionie Narodowym w weekend. Widzieliście filmiki pokazujące rozróbę i umięśnionych ukraińskich mężczyzn wymachujących banderowskimi flagami. W tym przypadku nie jest ważne, kto jakie ma odczucia względem ukraińskich imigrantów czy wojny na Ukrainie. Takie zachowania powinny być piętnowane i krytykowane z każdej strony sceny politycznej. I właśnie w takich chwilach Polacy oczekują, że głowa państwa, ich reprezentant, zabierze głos. Nie po to, żeby zaogniać sytuację, ale żeby wyznaczyć granice. Granice gościnności, granice szacunku dla symboli i historii kraju, który udzielił schronienia. To jest ten moment, w którym symbolika urzędu prezydenckiego nabiera realnej mocy. Obywatele nie czekają na zmiany ustaw, bo wiedzą, że to nie rola prezydenta. Czekają na sygnał. Sygnał, że ktoś na górze widzi to samo, co oni na dole i nie boi się tego nazwać po imieniu.
Narodowym, o tej banderowskiej fladze.
Oczywiście są skandaliczne te wydarzenia. Jeszcze jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej byłem zaangażowany w przygotowanie projektu Nowelizacji ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej i poszerzenie katalogu ściganych symboli także o czerwono-czarną flagę. To należy w Polsce zrobić. Wiem, że ta ustawa jest w polskim Sejmie. Liczę, że większość parlamentarna w końcu ją przyjmie. No oczywiście symbole banderowskie w polskiej przestrzeni publicznej, także w ukraińskiej mnie oburzają, ale to jest inne państwo, ale w polskiej przestrzeni publicznej są nie do zaakceptowania i powinniśmy w sposób bardzo zdecydowany reagować na tego typu rzeczy, wydalając takich ludzi po prostu z Polski.
No już jest decyzja. Decyzja rządu, ogłosił ją premier, ponad sześćdziesiąt osób, w tym większość Ukraińców, będzie deportowanych z Polski. To dobra decyzja.
Jeśli zapadła taka decyzja, to taka decyzja jest dobra.
No dobrze, a pana...
Tego, że na Ukrainie symbole banderowskie, także w edukacji powszechnej, nie są opisywane w taki sposób, który jest zgodny z badaniami historycznymi. To byli mordercy, zwyrodnialcy.
Do czego to doszło, że nawet takie minimum jak potępienie kultu Bandery jest odbierane jako rosyjska prowokacja i potężne uderzenie w Zełenskiego? Przecież winę za to ponosi bezpośrednio ukraiński rząd i jego politycy. Na Ukrainie ci ludzie są od lat przedstawiani jako bohaterowie, a to, co wydarzyło się na Wołyniu, jest określane mianem małego, niewyjaśnionego potknięcia. Oczekiwanie, że sami nagle się nawrócą i będą walczyć o prawdę historyczną, jest po prostu naiwne. Jeżeli będziemy potulnie siedzieć i dalej się na to wszystko godzić, to nigdy nie doczekamy się ekshumacji i odpowiedniego zadośćuczynienia. Ukrainie się to zwyczajnie nie opłaca. Pomyślcie tylko, co by się działo z zachodnią opinią publiczną, gdyby historycy zaczęli dokumentować, w jaki sposób banderowcy zabawiali się z Polakami na Wołyniu. Dlatego od początku powinniśmy na nich naciskać i wykorzystywać karty przetargowe, które mieliśmy. Teraz niestety jest już za późno. Przekazaliśmy Ukrainie miliardy, przyjęliśmy miliony uchodźców, a oni mają nas centralnie w dupie. W sobotę mogliście zobaczyć, jak wygląda ich wdzięczność. Zostały nam tylko mocne słowa prezydenta. Bardzo dobrze, że je wypowiedział, ale czasy, w których samo to by wystarczyło, minęły bezpowrotnie już parę lat temu. Z bardziej optymistycznych rzeczy powraca sprawa C P K.
A propos pańskich projektów, koalicja rządząca już nazywa pański projekt dotyczący C P K bublem prawnym, bo jeśli pan chce zwiększenia wydatków na swoją wizję, czy tą pierwotną wizję C P K, to powinien pan wskazać, które wydatki skasować, bo tych pieniędzy nie ma. Czy chce pan skasować wydatki na ochronę zdrowia, czy chce pan skasować wydatki na obronność? Skąd wziąć te pieniądze?
No przede wszystkim środki finansowe, te publiczne, trzeba wziąć z dobrego rządu. To znaczy ktoś odpowiada za złą sytuację finansów publicznych w państwie polskim. To taka uwaga generalna.
Ale postulaty też powinny być odpowiedzialne.
I postulaty są bardzo odpowiedzialne, bowiem w nich pojawiają się kolejne elementy pancerza budżetowego, który odnosi się do funkcjonowania Krajowej Administracji Skarbowej, ale także do szczelnienia nie tylko V A T u, ale także C I T u, szczególnie dla zachodnich korporacji. Więc widzimy, że tych możliwości przy sprawnym zarządzaniu państwem polskim jest wiele.
Powiedziałem, że będzie optymistycznie? Chyba się myliłem, bo jak patrzę na to wszystko, co się dzieje wokół tej inwestycji, to aż łapię się za głowę. Przecież to jest żałosne. Spójrzcie na przykład na Chiny. W zaledwie dwie dekady z państwa znanego tylko z biedy i brudu stali się potęgą gospodarczą, z którą muszą liczyć się Stany Zjednoczone. Oni nie czekają na żadne pozwolenia czy przetargi. Jak czegoś potrzebują, to po prostu to budują. Nieważne, czy to tory kolejowe, elektrownie, czy zwykłe bloki mieszkalne. Spójrzcie, oni potrafią zbudować dworzec kolejowy w mniej niż dziewięć godzin. W Polsce po roku byłyby co najwyżej plany. W czasie, kiedy U S A i Chiny inwestują miliardy w gospodarkę, budując fabryki i połączenia, które pchają ich w przyszłość, my siedzimy z założonymi rękami i debatujemy nad tym, czy powinniśmy wybudować jebane lotnisko. Rozumiecie, jakie to żałosne? To jest właśnie obraz Polski w pigułce. Z jednej strony nie potrafimy postawić się sąsiadowi w sprawie dla nas fundamentalnej, w sprawie naszej krwi i historii. Z drugiej strony nie potrafimy zbudować czegoś, co pchnęłoby nas do przodu na dekady, bo te dwie rzeczy, choć pozornie różne, wynikają z tego samego, z braku charakteru i strategicznego myślenia na szczytach władzy. Cechą wielkich mocarstw jest to, że politycy nie zawsze zgadzają się we wszystkich sprawach, ale w tych kluczowych panuje pewien konsensus. Tymczasem u nas te barany z zimną krwią będą uwalać kluczowe projekty, tylko dlatego, że ktoś z innej partii mógłby przypisać sobie za nie zasługi. Cała nasza polityka opiera się na ciągłej wojnie, która dzieli naród tylko po to, by te same twarze mogły dalej siedzieć przy korycie. Dlatego właśnie od lat jedyne, o czym potrafi gadać Donald Tusk, to walka o sądy i praworządność. To jedyna spójna narracja w całej koalicji obywatelskiej. PiS zniszczył sądy i musimy je odbudować.
Prezydent Nawrocki, czy pan zgadza się z nim, że sędziowie nie są bogami?
Była taka piosenka Paktofoniki. Jestem Bogiem, uświadom to sobie.
Jeśli pan minister nas ogląda, to chciałem mu powiedzieć, panie ministrze, Nie jesteś Bogiem, uświadom to sobie, sobie.
To idealny temat zastępczy. Przeciętny obywatel mający inne problemy na głowie nie ma czasu, by dokładnie analizować, kto łamie prawo, a kto nie. Wytłumaczy mu to Onet i Gazeta Wyborcza. Sam również nie odczuje efektów tej wojenki, bo dotyczy ona tylko polityków i ich stołków. I w tym właśnie tkwi sedno naszej narodowej tragedii. Nie w tym, kto ma rację w sporze o sądy, ale w tym, że elity polityczne nauczyły nas, że to jedyna bitwa, która ma znaczenie. Tymczasem prawdziwa wojna o szacunek dla naszej przeszłości i o szansę na naszą przyszłość jest przegrywana walkowerem, bo nikt nawet nie staje do walki. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie w komentarzu, czy wierzycie, że prezydentura Nawrockiego przyniesie jakieś zmiany w tych kwestiach. Może chociaż symboliczne. Jak już tam będziecie, koniecznie zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale Kto Wygrał. Tymczasem żegnam się z wami, ale nie martwcie się. Widzimy się niedługo.